Cześć kochani, witajcie na moim kanale, z tej strony Natalia i dzisiaj jestem z Kacprem.
Cześć.
Dzisiaj nagrywamy się Wam, ponieważ idziemy robić
Usta.
usta i lipolizę, więc widzicie mnie ostatni raz w tych moich brzydkich małych ustach.
<laughs> Generalnie jest strasznie ciepło.
No i co? Tak, jest bardzo ciepło.
Ubrałem się jak cymbał.
No ja ubrałam sukieneczkę, więc spoko. Wiecie.
No.
Co, no chcemy Wam zrobić daily vloga, luźnego vloga z tego dnia, ponieważ będziemy sobie trochę jeździć dzisiaj. Idziemy spacerkiem na piechotę do metra.
No.
Potem jedziemy do metra i potem jedziemy dalej komunikacją. Więc tak to wygląda.
Także to taki mały wstęp.
Jest fajna pogoda, fajny vlog luźny.
No.
Boże, co się dzieje z moimi włosami?
<laughs>
Dobra, w każdym bądź razie widzicie mnie ostatni raz. Pokażę się Wam oczywiście przed, po, w trakcie.
Po i po. Zrobi filmik.
Pokażemy, zrobimy Wam trochę salonu do Oli, do której idę.
Czekaj, muszę złapać drugą, bo mnie już ręka boli. <laughs>
O, no właśnie, bo mamy i to jest ciężkie wszystko. I co? No i co? Bądźcie z nami, zostańcie z nami i oglądajcie!
Pa!
Pa! Idziemy do Rossmanna, bo uświadomiłam sobie w metrze, że nie trzymają mi się dobrze rzęsy, więc muszę sobie je szybko wytuszować.
No więc idziemy do Rossmanna. Jesteśmy przy Wileńskim i
Spoko. No, nie podobały mi się dzisiaj moje włosy.
mamy 7 minut do
Do Oli!
tego salonu. Do tego salonu. I ogólnie śmieszne jest to, że ta Ola brała kursy u przyjaciółki mojej cioci, naszej cioci.
Do Pauli.
Tak, u Pauli, która jest bardzo, bardzo dobra.
Pozdrawiamy Paulę.
Tak, bardzo dobra w tym, co robi.
Więc na pewno Ola zrobi mi świetne usteczka, ponieważ nie mam jak teraz jechać do Wrocławia, do niej, ani do Londynu.
No, bo ma we Wrocławiu i teraz otwiera jeszcze w Londynie. O, i tutaj jedzie pociąg. Nie wiadomo skąd. Dobra, i musimy poczekać, bo
Żeby nas nie przejechało, bo jesteśmy tacy super, że nie będziemy mogli nagrywać następnych vlogów.
musimy przejść. No i generalnie to jest nasz pierwszy vlog w ogóle na... Kurde! To jest ogólnie nasz pierwszy vlog na dworze, więc jeszcze poznajemy tak naprawdę ten aparat. Więc jak będą jakieś prześwietlenia na filmiku, to sorry, amore.
Zobaczcie.
Ręka mnie strasznie boli od tego trzymania już.
My idziemy jak taki, pokaż, jak podróżnicy, wędrowiec.
Jak tacy podróżnicy. Bo statyw mamy.
Mamy statyw i ja chodzę z nim jak jakiś podróżnik.
Poczekajcie, bo coś tu mi nie gra. Jesteśmy za daleko.
Co?
Jakoś przeszliśmy dziwnie. Dobra, idziemy prosto.
O!
Czym mi pokazuje, że mamy w ogóle iść? Jakoś inaczej. Nie, dobra, okej. Pójdziemy tą ulicą i prawdopodobnie będziemy na miejscu już, bo jeszcze troszkę nam pokazuje.
Jest! Będę miała nowe usta i nowy podbródek.
Nagrałem wam jeszcze troszkę z tego salonu, jak tam wygląda.
Kocham! Oczywiście, że nagramy.
Także
Zapromujemy salon, bo Ola jest świetna z tego, co mówią ludzie.
no,
No a jeszcze jak miała szkolenie u Pauli, to już w ogóle musi być świetna, więc druga Paula.
także zobaczymy, jak to wyjdzie.
No, już prawie jesteśmy, więc super.
Dobra, to pewnie zaraz zobaczycie, jak tam wygląda.
No.
Także teraz idziemy chyba coś zjeść. Chociaż Natalia nie może za dużo. O, dalej sobie robi, proszę, zdjęcia i tak dalej. No, ale jest kozak. Bardzo ładnie wygląda. No, ślicznie, modelka.
Idziemy jeść.
No, teraz idziemy sobie coś zjeść. Chyba mamy. Jeszcze nie wiemy co, ogólnie to jest tak ładnie. Bardzo ładnie jest. Czekajcie, bo jest to jasne. Jest po prostu tak ślicznie. Także idziemy. Halo, gdzie ty idziesz? A, to tam, dobrze, okej.
Wyjścia? Do wyjścia, no coś idziemy zjeść.
No. No i wracamy. Ogólnie tutaj wygląda trochę jak w manufakturze. Trochę tak jest. Jak to się otwiera? Jest tam jakiś przycisk?
Tu.
A, tu jest. No, także Zadowolona?
Bardzo.
No to super.
Pozdrawiamy Olę.
No, bardzo fajna kobitka.
Na pewno do niej będę wracać na wszystko.
Bardzo, bardzo taka.
Żeby do Pauli nie jeździć. Jak do Pauli pojadę, to pojadę, ale w Warszawie tak na miejscu to tylko Aleksandra Szewczuk polecam.
Nie dość, że bardzo profesjonalnie, to jeszcze takie.
Bardzo będziecie mieli podlinkowane.
No, to jeszcze nie dość, że profesjonalnie, to jeszcze tak bardzo luźno podchodzi w ogóle do klienta i w ogóle.
Bardzo, bardzo niesamowita, fajna babeczka.
No, super.
Naprawdę polecam.
No. Dobra, to idziemy coś zjeść i nagramy wam potem.
Nagramy wam, co będziemy jeść. Dzień dobry kochani, witam się z Wami 2 dni po zrobieniu ust. Czuję się bardzo dobrze, nic mnie nie boli. Usta wyglądają tak. No są piękne, piękne są naprawdę, są takim baby dollem. Widać taki nabrzmiały ten, jak to Ola powiedziała, efekt SpongeBoba spuchniętego. Jak dotykam, no to troszkę mnie boli tutaj. Tutaj po bokach nie, tylko tutaj od dołu. Tutaj jak dotykam, to trochę boli. Tak to da się wytrzymać, znośnie jest. No usta w ogóle nie bolą, naprawdę w ogóle, w nocy mi nic nie boli, normalnie jem, normalnie piję. Jeden dzień to był taki dyskomfort, ale to już wszystko przeszło. Teraz tylko pozostało nam czekać, żeby moje usta się wygoiły. No i tam jak się już wygoją, to pewnie w kolejnym filmie powiem Wam, że usta są już wygojone, będziecie mogli sobie zobaczyć różnicę, ale naprawdę zabieg u Oli wspominam bardzo dobrze. Na pewno wrócę, już planuję następną lipolizę za miesiąc, jak ona wróci. I co? I chyba wszystko. Tyle chciałam Wam powiedzieć, podzielić się z Wami tym wszystkim, jak było przed zabiegiem, jak było po. I myślę, że to tyle. Także jeżeli filmik Wam się podobał, zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje oraz komentarze, żeby filmik rozprzestrzeniał się dalej. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa!